Halo, halo, witajcie. Co tam na obiad robicie? Bo ja dzisiaj sobie piekę warzywa. Pomyślałam, że przypiekę sobie też kawałki kurczaczka i posypię i zasypię żółtym serem. Lubię takie zapiekane rzeczy z piekarnika. A jutro zrobię sobie spaghetti, które mi poleciła Alinka, która przypomniała mi o tym. Bo bardzo lubię spaghetti, ale zapomniałam o tym. Także 2 dni mam załatwione już. A co dalej zobaczymy. Jak jeszcze macie propozycje, to piszcie. Dobra, zabieram się za zdrapeczki. Dzisiaj mam 2 za 3 i 2 za 2. Wszystkie to już były te zdrapki. Zaczynamy od tej najmniejszej. Ta ma numer 103 i tutaj szukamy wygrywającego numeru albo worka z kasą i automatycznie przyznawana jest ta kwota, która jest pod tym numerem. Troszeczkę zwiększymy. Zobaczmy, jaki tu jest numer. 45. Ok. I szukamy tego numeru. 16, 44, 58, 18, 7, 55. A co w drugim rządku? 53, 38, 6, 48, 41 i piąteczka. No okej, tutaj nic nie mamy. A propos, podoba Wam się mój kotek? Mam pięknego kotka, prawda? Już takiego pod Halloween z dynią. Pod Halloween, bo ma jeszcze taki, jak to nazwać? Kaptur? Nie kaptur, taką narzutę. Jak, nie wiem, jak Batman albo kto jeszcze takie nosi. Takie jak się przebierają też na Halloween właśnie. Dobra, zaplątałam się całkiem w tej <laughs> narzutce. Dobra, idziemy do następnej zdrapeczki. Następna zdrapeczka ma numer 24. Tutaj też szukamy wygrywających numerów. Tutaj mamy te nasze numery i tu jeszcze mogą być mnożniki. 2 albo 5 albo 10 razy tyle. Także zobaczmy, co tutaj się kryje. Będzie coś, czy nie będzie?
Zobaczmy te numery. 16, 23, 15 i 24. Ok, szukamy. Tu jest jedyneczka, 28, 22, 18, 14. I jeszcze jedna linia. Dwunastka, dziewiątka, 26, 29 i ostatnie 31. No też pustaczek. Ok. Bierzemy się za następną. Dobrze, jak już lecimy z tymi numerami wygrywającymi, to też weźmiemy to tak samo z wygrywającymi. Troszeczkę zmniejszę, żeby była całość widoczna. I tak chyba będzie dobrze, troszeczkę powiększę. Ok, dobra, zobaczmy, jakie tu są numery. 24, 49, 12, 33, 35 i 13. Ok. 54 nie ma. 16 też nie ma. 29 też nie ma. 19 też nie nasza. 34 też nie nasza. 58 też nie nasza, trochę za wysoko. 56 też za wysoko. 22 nie ma. 46 też nie ma. 18 też nie ma. 42 też nie ma. 26 też nie ma. 49 mamy wygraną, ok. Jak mi się tutaj odbija od tego światła, że nie widzę dobrze. 47 nie ma i ostatnia 31 też nie ma. Dobra, zobaczmy, co tu jest pod 49. 49, tak? 49. I zobaczmy, co tu się kryje. Dyszka. No pięknie, bardzo ładnie. Dyszkę dzisiaj dałam za zdrapki i mi się wszystko wróciło już tutaj. Bardzo pięknie, ok. Jeszcze mamy jedną zdrapeczkę. Tą zdrapeczkę też już znacie.
Troszeczkę zmniejszę. Tutaj są symbole, które się trzeba wydrapać w tych rzędach, tu albo tu na dole. I jeżeli się utworzy pozioma lub pionowa linia, wtedy jest przypisana kwota. I tu jeszcze jest mnożnik, ile razy jest ta kwota, ile razy będzie, jak będzie pomnożona. Dobra, to zaczynamy od dwóch, może zaczniemy. Dwie od razu. Zwitek i berło. Ok, zwitek jest tutaj. Zobaczmy na dole. Tu jest berło. I nigdzie więcej nie ma już. Nigdzie nie ma więcej. Dobra. Popatrzmy, co tu dalej jest. Tron. Tron i garniec ze złotem. Dobrze, szukajmy. Tron. Gdzie jest tron? Albo garniec ze złotem. Tu jest garniec ze złotem. Ok. Garniec ze złotem. Zobaczmy na dole. Tu jest tron. I chyba nic więcej nie ma. Nie ma nic więcej. Dobrze. Zobaczmy następne symbole. Korona i zwitek pieniędzy. Plik pieniędzy. Korona jest tutaj. I zwitek pieniędzy tutaj jest. Plik pieniędzy. Na dole sprawdźmy jeszcze, czy tu coś tutaj dołożymy. Nie dołożymy. Dobra, to lecimy następne. Gwiazda i naszyjnik. No to szukajmy tutaj. Tu jest gwiazda. I na dole tu jest naszyjnik. I więcej nic chyba nie ma. Dobra, szukamy. To znaczy patrzymy, co jest dalej. Jakie symbole? Kłódka i bank. Dobra, szukamy tutaj. Kłódka jest tu. Pięknie. I bank jest tutaj. I jeszcze zobaczmy na dole, czy czasami się coś nie powtórzy. A nie kłódka jest.
Jest kłódka. Banku nie widzę. Nie widzę. Dobra, lecimy dalej. Portfel i safe. Gdzie jest ten portfel i gdzie jest ten safe? Tutaj nie widzę. Na dole safe jest tutaj, a portfel jest tutaj. Dobrze, jeszcze zobaczmy, czy tu czasami na górze się coś nie powtarza. Nie, nie powtarza się. Lecimy dalej. Diament i drzewko. Dobrze, popatrzymy na razie tutaj. Tu jest drzewko. I diament tu jest. A na dole ani tego, ani tego. Dobrze. Lecimy dalej. Worek z pieniędzmi i taczka. Dobra, patrzmy na górę. Worek z pieniędzmi albo taczka. Taczka jest tutaj. I worek z pieniędzmi jest tutaj. No dobrze. Coś się powtarza? Nie. I ostatnie dwa symbole. I zobaczymy, co tutaj będzie. Monety i puchar. Tutaj nie mamy nic, a na dole jest puchar i są monety tutaj, ale niestety nic nam to nie daje. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko. Tego nie było, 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 tego też nie było. Taczka chyba była. Była, ale to i tak nic nie daje, bo brakuje pierścionka, a pierścionka nie było. No okej. W każdym razie nie jest tak źle, bo jest jedna wygrana w tej zdrapeczce, gdzie można 18 milionów funtów wygrać. Nie, 18 milionów to są wszystkie wygrane, a można wygrać największą to 300 tysięcy. Wprowadziłam Was w błąd. W każdym razie jeszcze nie powiedziałam numer zdrapki, jak zwykle się zapowietrzam i zapominam o tym. To jest czwóreczka. W każdym razie tutaj mamy wygraną 10 funtów i bardzo dobrze. I wychodzi na to, że zwróciła mi się cała kwota. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że się podobał i zapraszam na następny. Bye!